Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa, gdzie dzisiaj mamy challenge, żeby zrobić dla was kosę i wystawić dla wpłacających tutaj z moim kodzikiem na stronie. Na ten moment macie cały czas osiem koseczek i jedną parę rękawiczek za wpłatę z kodem adiksoon przez jedno, no i praktycznie na każdym tutaj skinie macie zwiększone szanse na wydropienie właśnie tych skinów już przy samej wpłacie trzysta siedemdziesiąt jeden złotych. No myślę, że kosa powinna być zrobiona, chociaż z takimi sumami też należy uważać. To nie jest stuprocentowa kosa, a w szczególności, że ja zauważyłem, że my teraz mm, wszędzie mamy złe passe, jeśli chodzi o bitwy. Tutaj to samo. Tragedia. Bitwy nie siadają, większość bitew przegrywamy i to wszystko praktycznie na dwie osoby, więc w dzisiejszym odcinku zmieniamy całkowicie nasz los. Ale zanim to, no to oczywiście jak co każdy odcinek, wypłacamy dla was jakiegoś skinka za pięćdziesiąt złotych, więc ja wezmę sobie, otworzę tutaj, o, idealnie, weźmiemy sobie tak, od pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu, jak my to zawsze robimy. I skinka, którego dzisiaj dla was wypłacimy, niech to będzie ten akaczyk Minimal Wear. Żeby go zgarnąć, należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek. No dodatkowo, jeśli mnie lubicie, chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu pamiętajcie mój kodzik adiksoon przez jedno, dostajcie dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich i może wiązać się z utratą waszych skinów. Dobra, skinek tutaj doszedł, akaczy, o, nawet z jakimiś naklejkami i to widzę foliowa jakaś tu naklejeczka i w ogóle dobra, no. Jak najbardziej myślę na plus, trzymajcie tego skinka, macie do zgarnięcia, ale ja widzę, że my troszeczkę sobie skomplikowaliśmy sk-, tutaj tak naprawdę challenge. Ja pierdolę, mieliśmy prawie czterysta złotych, a mamy dwieście trzydzieści trzy. dwieście czterdzieści, bo doszło, do, doszło jeszcze za tą wymianę. Ja pierdzielę, no to ta skrzynia za osiemdziesiąt cztery złote, żeby wam dropić, wydropić skina, to nam nie, na, nieźle nas wydymała, <laughs> nieźle nas wydymała i to nieintencjonalnie. Ja cię chwyca. Dobra, widzowie, dzisiaj ja no takich challenge'y lubię sobie tutaj używać skrzyneczki z naklejkami. I dzisiaj użyjemy tych, których tak nie za bardzo, bo ja zazwyczaj tą, tą najtańszą na Jesterze używam. Ale dzisiaj weźmiemy się za te skrzynie, no troszeczkę tutaj droższe. Ja bym jeszcze jedną dorzucił. Gdzie są one tutaj? O, tu jest ta. Dobra, taka pierwsza bitewka niech tutaj będzie. sto trzydzieści sześć złotych. No myślałem, że dzisiaj troszeczkę polecimy grubiej, no ale jednak nie polecimy. Mam nadzieję, że ta bitwa przynajmniej będzie wygrana. Jest pierwszy skin, nie dla nas, fioletowy, a i tak czy dostał niebieskiego lepszego, nie? Pierdziele. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze jedna zboostowana i może będzie lepszy? Jest! trzydzieści ziko! Let's go! Lecimy teraz tańszymi, ale tańszy nie znaczy, że gorsze, bo mamy właśnie dwadzieścia dwa złote. Dobra, ale tu leci, ale tu leci. Kurwa, i znowu do nas podbił.
Ostatnia skrzynia zadecyduje. Ostatnia skrzynia zadecyduje. Kto będzie wygrany. No i zadecydowała. sto pięć złotych. sto pięć złotych. Ja cię pierdzielę. No błagam, przerwijcie tą, tą, tą passę niepowodzeń. Przerwijcie tą passę niepowodzeń, tą passę przegranych bitew, bo to... Ja pierdolę, no to jest naprawdę tragiczne, to jest tragiczne, ale ta skrzynia naprawdę bardzo fajnie się zaprezentowała. Lecimy na trzy osoby, odkuwamy się. Boże, naprawdę, no, mam dość, mam dość, naprawdę tego tygodnia mam naprawdę serdecznie dość, jeśli chodzi o nagrywanie. No nie miałem takiego tygodnia już chyba od dawna, żeby na w każdym kącie, wszędzie, gdzie się da, wszędzie przegrywać bitwy. I teraz też już przegramy. Teraz też już widzę, że już nie idzie to na dobrą stronę dla nas. O, dinozaur. Dino, Dino nas tutaj może jakoś uratuje. Kolejny dino! Kurde, fajna ta skrzynia. dziesięć złotych, a tutaj naprawdę fajnymi tymi naklejkami potrafi zarzucić. Jest tutaj kryształ. Dobra, pięć skrzyń. Jest szansa na wygranie tego. Tylko trzeba troszeczkę lep- jednego tutaj lepszego skina wydropić. No i niestety. Oddalił się już bardzo. Była szansa. Teraz to już w ogóle, no i nie da rady. No nie da rady współpracować. No nie dodamy wam tego dziesiątego skina do tego za wpłatę z tym moim kodzikiem. No nie dodamy po prostu. No co ja mogę powiedzieć? Kurczak. Który nam niestety nie daje wygranej. Ja pierdzielę, no nie wytrzymam, no nie wytrzymam, no. Panowie. Jakieś rady, jak wygrywać bitwy? Bo ja już jestem naprawdę zdołowany, szczerze, ja już jestem zdołowany. O kurwa! Szansa. Szansa została nadana. osiem cztery. Dobra. I robimy tak. Jeszcze coś tutaj mamy za te? Mamy. Jest szansa. Ej. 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 Z darmowych rzeczy my tu mamy samą kosę. Dobra. To w takim razie postaram się zrobić tak. Chociaż nie wiem, czy ja bym nie chciał dla was jakiegoś jednego droższego skina niż taką tańszą kosę. Coś za dwa tysiące bym wam wklepał, wklepał, tak szczerze powiedziawszy. Za dwa koła minimum raczej do tego konkursu. Jak zapchać tego slota, to jakimś mega drogim skinem, tak szczerze dla was. I tak zrobimy. Tak zrobimy, a my się jeszcze pobawmy, bo mamy tutaj sporo do ogarnięcia. W szczególności mamy tutaj do ogarnięcia wygrać bitwę na tym odcinku. To bym naprawdę chciał uczynić. Wygrać bitwę na tym odcinku. Wiem, że to może być ciężkie, ale nie poddam się, póki nie wygram.
Dobra, skrzynki z naklejkami dzisiaj głównymi bohaterami, niech będą. Ale ja lubię te skrzynki z naklejkami, naprawdę, no na przykład ta skrzynia za dziesięć złotych, która tam leciała, widzieliście sami, że te naklejki tam za fajne, spore sumy potrafiły wylecieć i to nie z jakąś małą częstotliwością, tylko naprawdę z dużą częstotliwością. I lubię, lubię te naklejeczki, lubię te naklejeczki, naprawdę lubię te kapsułki, lubię te skrzynki, czy tam to kapsułki, no chociaż tutaj bardziej skrzynki niż kapsułki, tak wyglądowo. Lubię, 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 lubię. Dinozaur, dwanaście złotych, ale nie lubię, ale jedyne czego nie lubię to chyba bitew. I ja nie wiem, ja może chyba będę musiał po prostu odpuścić bitwy, po prostu zrobić przerwę od bitew. Jak naprawdę już to przegramy, co niestety idzie właśnie w tą stronę, to nie mam pojęcia, co jest nie tak. Nie mam pojęcia. Wiem jeszcze, co mogę zrobić. Wiem jeszcze, co mogę zrobić. Tylko proszę, wygrajmy tą bitwę. Proszę, wygrajmy tą bitwę. Wiem, co zrobię. Jeszcze tu, tutaj jest ta skrzynia zboostowana, więc mamy szansę to wygrać. Buścik wjeżdża. Ile ta naklejka? Pięknie, pięknie! I już daję prowadzenie. Dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Oj, oj, oj. No i po. Kiedy pojawi się nadzieja, to szybko zostaje ona zabrana. Mam metodę, żeby tutaj zmienić coś. Gdzie to jest? Uczciwość. Zmieńcie mi seta. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zapisany. Dobra, niech będzie. Ale dzisiaj już nic z tym nie zrobimy. To okaże się, czy to coś dało w kolejnym odcinku. Na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa, na trzy, na czternaście bitew. Jedna bitwa wygrana. Let's go! W on the chat. Żegnam się widzowie z wami. Dziękuję ślicznie, że oglądaliście. Nara.